Ale ja jestem u Kuby. U Świętej Trójcy, tam jest takie.
Acapulco.
To samo co u nas. Tylko że jakoś tam nieporozumienie między
Idziemy z listonoszem.
Pamiętasz?
Co pan tam filmuje?
Jak pikało? No.
Co?
No, to są bracia rodzeni przecież.
Acapulco.
I ten grób
Te, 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 te,
Tak, co, tak, y, zawsze co dwa tygodnie.
A co oni tam badają?
To znaczy teraz będzie piętnastego. Dzieci fajnie, to są dzieci, wiesz? Nam się to podoba. U nas to
Się nie pije.
Basia jest osiem i pół.
Damian skontaktował. Może ktoś sobie przypomina, co palił?
No prawie wszystkie.
Ja czterdzieści pięć lat paliłem, ale mi się nie udało wszystkim.
Nie można wejść bez przepustki, żeby popatrzeć sobie.